My od wielu lat gramy i bierzemy udział z orkiestrą, gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Uważamy, że tak trzeba. Uważamy, że trzeba pomóc dzieciom w zakupie sprzętu, w zakupie lekarstw. Po prostu trzeba pokazać też swoje serce, wyjść naprzeciwko, bo pieniądze są ważne, ale nie są najważniejsze.
W jaki sposób będziecie to robić w tym roku?
No my, jak pan tu może widzi i pan filmuje, jak żeśmy mogli i to żeśmy tak udekorowali nasz zakład, dostaliśmy, że tak powiem, balony, dostaliśmy panele z firmy Kemon, bo jesteśmy wyłącznym salonem fryzjerskim firmy Kemon włoskiej. No, pracujemy jutro.
Oprócz tego nie będziecie zarabiać w niedzielę, prawda?
Oprócz tego nie zarabiamy. Wszystkie pieniążki, które będą za wykonane strzyżenia, farbowania, cokolwiek tu będzie wykonane, jest wkładane do puszki. Mamy przygotowaną puszkę i klientki tam po prostu wrzucają tą złotówkę, a my od siebie dajemy tą pracę, dajemy dla tych dzieci coś tam, za co można będzie sobie kupić.
Czyli gdzie zapraszamy w niedzielę?
Do gabinetu fryzjerskiego Izdebscy w Zawierciu przy ulicy Wierzbowej 16A. Oprócz tego jeszcze żeśmy tutaj, że tak powiem, sponsorujemy takie 4 bony do wylosowania, jakby była taka potrzeba. Ja może tylko pokażę.
Poczekamy w tej chwili na bony. Pokazujemy bony, pokazujemy.
To są takie bony okolicznościowe Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w wysokości 50 zł, bon podarunkowy na okaziciela. I jeżeli ktoś sobie na przykład tam gdzieś wylosuje, czy w jakiś sposób tam no, organizatorzy zorganizują, to taki bon jest do dyspozycji danego klienta, który przychodzi i ma fryzurkę wykonaną gratis od firmy z tym właśnie bonem. Także to jest od nas osobiście jeszcze jako od firmy, od syna, który jest szefem firmy, Damian Izdebski. Ja jestem jego tatą i zastępcą tutaj.
To przyjmujemy, umieścimy na stronie internetowej. Bardzo dziękujemy, przekazujemy Państwu, dziękujemy za pomoc.